Cześć, witajcie w drugim odcinku ciekawostek z Fallouta cztery. Dzisiaj zaczniemy od misia w okularach, czytającego gazetę w toalecie. Ciekawostkę znajdziemy w jednej z początkowych misji.
What the fuck was that? Just noise. Just noise.
Codsworth rozpoznaje imiona postaci z filmu Mad Max.
Hey, Codsworth.
Mister Humungus, don't worry. My search protocols are on. This should be fun!
W Falloutie cztery znajdziemy samochody, które są ułożone w taki sposób, aby nawiązywały do Stonehenge. Gdy w tym miejscu zanurkujemy, znajdziemy ukrytą lokację, a w niej dziwne rysunki kotów. A to już na tyle w tym odcinku, trzymajcie się, cześć!